Siup. Dzień dobry, witam, cześć, siemanko. The Long Scrap Beyond Horizons. Zaczynamy kolejny odcinek. W ostatnim odcinku zgubiłem koło i wysłaliście mi moment, w którym to się stało. Jeden z tych botów trafił w klocek, chyba ten taki jak ten, i rozwalił całe koło i odpadło i normalnie po nim przejechałem i się kopciło wszystko i nie zauważyłem, nie wiem jakim cudem. Więc dzisiaj się cofamy. E, to było, no, kawał drogi stąd prawdopodobnie. Tak, zaraz jak odjechałem z takiego jednego przystanka, te koło powinno leżeć normalnie na drodze. Tak, o, tak normalnie na drodze powinno leżeć, o. I tutaj są strzałki pokazujące, w którą stronę trzeba jechać. Właśnie tu widać strzałkę. No to to są te strzałki, o których mówiłem, że są na sto procent, a wy pisaliście w komentarzach, że ich nie ma. <laughs> Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam. No, dzisiaj słowo komentarzowe, które każdy zostawia w komentarzach, to jest pozdrawiam. Tak, wszyscy pozdrawiają. E, to chyba nie ten przystanek, co? Ej, tu jest to jest, to jest ten przystanek? Ja tam nie widziałem koła, a za to widziałem tape bota, który był i go rozjechałem i przy nim powinno być koło teoretycznie, no nie? Tak czysto teoretycznie to chyba to powinno być właśnie tu. Chyba że były dwa przystanki. No, może były dwa przystanki, bo tu żadnego koła ja nie widzę. Żeby gdzieś leżało albo coś w tym stylu. No, co prawda, co prawda. O, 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 jest koło, patrzcie. Schowało się tutaj, pa, tu jest. O nie, on rozwalił też amortyzator. O nie, ale bieda. Straszny smutek, okropny żal, jak tutaj amortyzator też odpadł. To naprawdę, naprawdę to jest lipa wtedy. No, to jest straszna lipa, jak amortyzator wypadł, bo amortyzatory są bardzo duże warte tutaj. Dobra, weźmiemy taki kawałek metalu, bo on jest po prostu bardziej wytrzymały. E, jak chodzi o amortyzatory, to mam, mam, e, czekaj, to jest... Hmm. Jaki to jest suspension jeden, a to będzie dwójka? To jest dwójka, no dobra, to walniemy tutaj dwójkę. Oczywiście z drugiej strony trzeba będzie pewnie też wymienić, nie? Więc tak, damy jeden klocek, drugi klocek, amortyzator i dopiero koło. No to ważne, bo to jest dużo, dużo, dużo mniejszy amortyzator, nie? No na pewno. Na pewno, ale właśnie poradziłem sobie z wielkim problemem amortyzatorowym. Ej, nawet nie, nie, nie poszło tak źle, jak się spodziewałem, że może pójść. E, dobra, trzeci level. E, tam z tyłu mam czwarte chyba, nie? Tak. Chyba tak, chyba tak. Dobra, e, i oczywiście, oczywiście weźmiemy jeszcze ten amortyzator i oczywiście weźmiemy jeszcze trochę komponentów i wymienimy na tym kole, no bo to trzeba teraz, no nie, to teraz to, teraz to nie ma, że nie wymienię czy coś. To by było bardzo, bardzo złe, żeby tego, żeby to pominąć. Dobra, tak zrobimy, tak. I teraz tak. I dobrze by było podnieść, podnieść by było dobrze moje podnośniki. No, to, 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 to się przyda, nie? To się, to się przyda. Dwójka, jedynka, dwójka to nie to, na jedynce jest. Dobra, git.
Git, git, git. Dobrze. Cyk, myk, hop, siup. Pięknie. Pięknie. Oczywiście to wszystko do silników. I oczywiście musi się kręcić w dobrą stronę. No i trzeba to ulepszyć, nie? To trzeba. Dobra, git będzie. Myślę, że będzie bardzo w porządku. Tak obstawiam, że może być całkiem spoko. Tu dam amortyzator, to, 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 to się tu już nie zmieści. O, zmieściło się tam. Dobra, git. I możemy jechać teraz. Teraz oficjalnie możemy jechać na nowych amortyzatorach. Świetnie. E, dziękuję za podpowiedzi w komentarzach. No, bo bym szukał tego koła nie wiadomo ile. A się okazało, że nawet nie było, nie było tak źle. Naprawdę nie było tak źle. No. Dobra, to mamy przeszukane, prawda? To zrobiliśmy w ostatnim materialsie. Możemy jechać dalej. Możemy na spokojnie jechać dalej, tylko trzeba się rozglądać, póki jest widno. To może jeszcze dopatrzy się jakichś nowych miejscówek. Może tak być. Wcale nie musi. E, tak sobie patrzę, nic nie widzę. Nic nie widzę. Tam był komponent. Ho, ho, ho. Mam tych komponentów trochę, więc chillera. Chillera, utopia, raczej, raczej sobie poradzimy z tego jednego komponentu. Tak myślę, tak sądzę. Aha. Powinno się udać. Powinno się udać. Wow, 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 wow. No. Teraz tylko, żeby mi nie rozwalił kolejny tape bot tego. Nie wiem, jakim cudem on trafił akurat w ten klocek i wychodzi na to, że on uszkodził amortyzator, nie? Amortyzator i to jeszcze duży amortyzator, który jest tak bardzo mało na tej mapie, nie? To wziął i w niego trafił i wziął i go jeszcze rozwalił, nie? Jakby go jeszcze nie rozwalił tym jednym strzałem, to rozumiem. Ale normalnie go wziął i rozwalił. O, kolejny tape bot strzela. Ach, te tape boty. Strasznie są upierdliwe. Bardzo. O, to ta strzałka, o której pisaliście, że jej nie ma. <laughs> Pozdrawiam w komentarzach. Pamiętajcie, pozdrawiam w komentarzach. Bardzo, bardzo ważne. No, im więcej pozdrowień, tym lepiej. Mhm. Pozdrawiajcie, pozdrawiajcie. O, kolejny komponent tam był. No, to już dwa komponenty ominięte zostały. Poradzę sobie bez nich. Na pewno nie będę żałował później, że mm, akurat dwóch komponentów mi zabrakło do czegoś tam. <laughs> Większość rzeczy mam ulepszonych, więc chyba luz, nie? Chyba chill. Co my tu mamy? Dzień dobry. Halo? A, nic tu nie ma. Nic. Jest kolejna góra, to ja na tą kolejną górę też wjadę, żeby się nie okazało, że tam, wiecie, za górką się kryje czerwony bot na przykład. No, czasem tak bywa, czasem tak bywa. Tu kształtowanie terenu jest bezlitosne. Bezlitosne. Naprawdę. Czasami trafiają się super rzeczy, które są ukryte za małą górką albo wielką górą. No, różnie to bywa, różnie to bywa naprawdę. Dobra, cyk, cyk, cyk. Hop, siup, siup i w lewo. Skręcamy sobie, normalnie tak o. Mek. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. I prościutko. Zapraszam, zapraszam. Wow! Ale jazda, nie no jest tacy, jest naprawdę fajnie. Naprawdę dobrze sobie radzi ta fura. No ten przód się zrobił dużo twardszy na pewno, ale z tego co widzę, to radzi sobie, nie? Nie ma lipy, chociaż te koła tam dziwnie przeskakują nadal. E, to i tak jest spoko.
Jest cacy. E, jejku, jak ja już dużo kilometrów zrobiłem i żadnego, żadnego miejsca do przeszukania nie widziałem. Co się dzieje? Co tu się dzieje? Halo, mapa, co jest z tobą? Jaka mapa pusta? Wow, wow, spokojnie, samochodziku. On tak już zasuwa, że to masakra. Znowu tej bot. Nie, nie, no zaciąłem się. Kurde. Ajajaj, mam nadzieję, że mi nic nie rozwalił. Wow, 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 wow. No, najechałem na to. Na szczęście mam podnośnik, więc luz. Ech. Raczej, raczej damy radę. Zrobimy taki trik, że ten z tyłu to wyłączę jakby i zostawię ten z przodu i powinienem wtedy wyjechać, nie? Ta, normalnie, ale jestem mądry. Jeju, jaki jestem sprytny. Naprawdę, no to auto już jest, wiecie, no, nieśmiertelne, jest tak poważnie dobre, że szok. Naprawdę jest na wypasie. Na wypasie auteczko. Pełny git. To prawda, to prawda. Jedziemy. Jazda! Jazda! Myk! Ło. I myk! Jeszcze łowo. Nieźle, nieźle. Całkiem cacy, naprawdę. Dobra. Czy są tu jakieś miejscówy? No po prawej stronie jest wielka góra, więc wjedziemy na tą wielką górę. Wiecie, żeby się nie okazało, że tam coś było, nie? Bo ja już bardzo duży kawał przejechałem i nie ma nic. Nie wiem, jakaś ta mapa, no to może to jest mapa pe- pełna wyzwań, może siódmy level jest taki trudny, że nic nie ma dosłownie, że tutaj ma zagłodzić mnie paliwowo, jedzeniowo. Ja mam ogromne zapasy, więc się tym nie martwię. Martwię się tylko tym, że nie znajduję nowych rzeczy. Bo zdecydowanie chciałbym tutaj odszukać nowe części jakieś. Jeszcze dorzucić do mojej fury. No przydałoby się, przydałoby się. Nigdy za wiele nowych fajnych części. Ale aktualnie ta mapa jest, no, bardzo spokojna. Naprawdę bardzo spokojna. Halo, przejadę, przejadę całą mapę. Mówię wam. Przejadę całą mapę bez znajdywania miejscówy. <laughs> Chociaż ostatnio było sporo tych miejsców, takich małych, po małych, no nie, bo tak jakieś restauracje, przystanki. Trochę tego wysypało. E, ale rzeczywiście było jeden za drugim. Były te miejscówy. Może jest jakiś limit osiągnięty czy coś. Bo tutaj totalna bieda, jadę i nic. Nic a nic, nic ciekawego nie ma. Ewentualnie jest na tyle daleko, że nie zwracam uwagi nawet. Może tak być, to jest możliwe, choć mało prawdopodobne. Staram się rozglądać, no i jest dzień, więc raczej wszystko widać.
No, chyba że się pojawia gdzieś pod samym e, płotem mapy. To wtedy, wtedy to ciężko mogłoby być rzeczywiście. Jedź, auteczko, jedź. Po piachu się dużo lepiej jedzie niż po asfalcie, naprawdę. Jak się trafi taki e, duży kawał prostego piachu, to jest lepszy niż droga. Droga jest strasznie wyboista, to widać od razu gołym okiem. Ona jest mega bardzo... Ej, czy ja jadę w złą stronę? O kurczę. Niemożliwe. Niemożliwe, że pojechałem nagle w złą stronę. Nie, no strzałki są w inną stronę całkiem. Co jest? E, to? Nie no, bo ja się cofnąłem. Cofnąłem się po koło. Przejechałem to koło, później się cofnąłem jeszcze raz, czyli pojechałem te teoretycznie prawidłowo. Nie, no na pewno jadę dobrze, te strzałki są do kitu. Do niczego są te strzałki chyba, wiecie? Tak mi się wydaje. No, bo jakbym się wracał, to bym teraz minął te wszystkie przystanki i tak dalej, które mijałem. Nie no, strzałka jest w tą stronę. O, już widzę koniec mapy. Widzę koniec mapy i to na pewno jest koniec, bo ma ten, te, ten budynek cały i tak dalej. I tu są nowe rzeczy. Nie, to coś z tymi strzałkami jest nie tak, bo one w złą stronę pokazywały na pewno. Na pewno w złą stronę pokazywały, na sto procent. Bo tu jest normalnie koniec mapy, a strzałki pokazują do tyłu. Bez sens. Bez sens. No i tu na pewno jeszcze nie byłem. Przecież są rzeczy. A, ciekawe. Ciekawa opcja. Czyżbyście próbowali mnie oszukać wtedy? Hmm. Podejrzane. Podejrzane. Choć bardzo prawdopodobne, bo widzowie to trolle, wszyscy o tym wiedzą. No wszyscy o tym wiedzą. Tak. Dobra, git. Cyk i myk. No i fajnie. Jakieś tam rzeczy zostały znalezione. Nawet całkiem sensowne. Dobre, nie powiem, nie powiem, dobre. E, to tu. Okej, okej. I możemy jechać dalej do zakończenia, do którego nie mamy klucza tym razem na pewno. Oj, po lewej tam coś jest. Halo. Halo, po lewej jakaś miejscowa, a tu paliwo w krzaku leży. Kurde, tak po prostu w krzaku. Nieźle. E, jesteśmy przy samym końcu mapy, ale tu mi się wydaje, że jest jakieś miejsce. Wywrócony, wywrócony jakiś wielki zbiornik leży. Tak, i po prawej stronie jeszcze jest boss czerwony. O, no i kozak, i o to chodziło. I akurat będę miał kluczyk do bramy. Fajnie, fajnie. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Bardzo fajny finał mapy. Podoba mi się coś takiego. Podoba mnie się. O ty, pyk, co jest? Myślisz, że mi zaszkodzisz? Nic z tego, koleżko. Jestem za mocny dla ciebie. Pop. Chodź tutaj. Żebyś się nie chował, to dostałeś ziemniakiem. <laughs> Dobrze. Dobrze, dobrze. Tak trzeba z nimi właśnie. Króciuteńko. Dobra, to tu, to tu, to tu. To tu, to tu. Pyk. No, ale oberwał. Ale oberwał. Nieźle, nieźle. Okej, tu wszystko, wszystko. Tu silniczek jakiś słaby. Tape bocik.
Po tej bocie już. Nara. Dziękujemy panu, dziękujemy. E, tutaj pewnie jakieś warzywka. Kurde, chciałbym w dzień jeszcze walczyć z bossem, ale chyba się nie uda. Chyba się nie uda. Burka, burka. Dobra, dobra. Czyli wychodzi na to, że widzowie próbowali mnie oszukać. Totalnie próbowali mnie oszukać, jak chodzi o te strzałki. No nieładnie. No nieładnie, naprawdę. Tam wosk widziałem, ale nie będę tam właził. Nie chce mi się. Nie chce mi się. Koła wszystkie mam, więc chillerka. Dobra, tu elektryczne, bla bla ble. Co tutaj? Wiaderko. Poza wiadrem coś jeszcze? Tej bobocik. Dobra, git. Tutaj jakaś skrzynia, może coś fajnego, poproszę. O, to spoko i to spoko. Normalnie będzie można farmę założyć w kolejnym odcinku. Myślę, że na chillu, tylko wodę musimy znaleźć, nie? Bez wody to jest lipa. Bez wody jest naprawdę lipa. No, mógłbym oczywiście wykorzystać tę moją wodę, nie? Ale no mówię, to lepiej, lepiej byłoby naprawdę znaleźć źródełko z wodą, te fajne takie, pod farmę. To by było dużo bardziej bezpieczne rozwiązanie, takie bardzo niezawodne. No. Tu powinny być chyba owocki, co? Nie, nie ma. O kurczę. O kurczę. To nic, to nic. Idziemy odstawić rzeczy, których mamy bardzo dużo przecież. E, tak, tu sobie zostawimy tu. Fajnie, pyk, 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 pyk. A gdzie trzymam te? Tu są. Już się nie zmieszczą, no dobra. No dobra, i idziemy na boss fighta oczywiście. Oczywiście, że idziemy na boss fighta. Myślę, że możemy dzisiaj spróbować boss fighta zrobić z shotgunem, bo e, z shotgunem jeszcze nie próbowałem. Ponoć jest opłacalne to. E, a nie, z shotgunem próbowałem kiedyś, no tak. Nie, to ze wszystkim próbowałem, to normalną zrobimy bitkę. Tak, z minigunem, z shotgunem, yy, ze zwykłym pistoletem. Wszystko zostało ogarnięte już, to prawda, to prawda. No tylko bym coś zjadł jeszcze. Zanim tam pójdę, to będzie duża bitka na pewno. Na pewno duża bitka. E, jedzenie powinno być tu, tak jest. Jest jedzonko normalnie. Cyk, myk, fajnie. Kozaczek. Dojemy jeszcze marchewę. Dobra, pyk, pyk. Spoko. E, w sumie wezmę jeszcze te ekstra ziemniaki. I lecimy na bitkę. Lecimy na bitkę normalnie. Bardzo dużo tu jest tape botów, trzeba na nie uważać. Naprawdę strasznie dużo ma obstawę tape botową cwaniaczek. No, widocznie boi się takiej bezpośredniej konfrontacji ze mną. No, wcale mu się nie dziwię, jest tam. Jest tam bosidło. Jest, jest. O, chyba zauważył. A może nie? E, może tak. Może tak. Uciekaj, szybko, biegnij. Jo. Proszę uważać na te małe tej bociki, że mi auta nie pociął.
Dobra, jest tutaj bocik. Ło. Dobra, kolejny tape bocik. Coś jeszcze strzelało, ale to chyba pistolet po tape bocie został. Dobra, ziomeczku, co tam? O, zaciąłeś się. No ładnie. No ładnie, koleżko. Nie masz szans kompletnie ze mną. Tak jest. Co tam? Siemanko. Siemanko, kolega. Powinien większe obrażenia dostać w plecy. To by było bardzo sensowne. No, głowa to w ogóle nie rejestruje uderzeń, widzę. Przelatuje. O, i on się całkiem zaciął. Bidulek ani do przodu, ani do tyłu. Ojeju, ojeju. No, rozwalony. Łatwiutko. Łatwiutko, nie inaczej. Nie, nie biorę już tych elektrycznych. Za dużo ich chyba mam. Z tej strony jest wejście, czy z tamtej? Z tej. Dobrze mi się wydawało. Pyk, pyk, pyk. Siemano, siemano. Dawać mi ziemniaki. A, słabe. A, bardzo słabe. A, dobre. O, akumulatorowy, no dobra, mam taki już. Mam taki już, gdzieś taki miałem w komorze silnikowej chyba. Dresbocik tutaj jest, no i tyle. I tyle ze znalezisk, to tyle. No, ale bitka rozegrana i to naprawdę na topowym poziomie. Bez problemu się uporałem z tym oponentem, no. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. I jesteśmy przy samym końcu. Zaraz będziemy mogli rozwalić końcową bazę i otworzyć skrzynki. No, w których, no, nie oszukujmy się, nie ma nic wielkiego, ale okej. Ale okej. Lepsze to niż nic. Gorzej jakbym w ogóle klucza nie znalazł. Jakbym w ogóle klucza nie znalazł, to by było smutno. Dobra, siemano, siemano, witam. Witam ziomeczkowie, chodźcie na solo. Dawajcie. O, ten jak rzucili się na mnie, kurde. Da, myślicie, że dacie radę w czterech? Nie ma szans. Nie ma szans kompletnie na to. Ha. Yo, pyk, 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 załatwieni. Łatwo, łatwiuteńko. Dobrze, dobrze, dobrze. Od razu tutaj idziemy do tego, cyk. Dzięki, dzięki. Otwieraj się, panie magazyn, a ja sprawdzę tył tutaj. O, jest. Jest git, paliwko jakieś wpadło. Pyk, cyk. No i ładnie. Dobra, to, to, to. O, ziemniaczane, fajnie. Do farmy się przyda na pewno. No i to tyle, jak chodzi o tą miejscówę chyba. Mógłbym jeszcze wejść na wieżę po jakieś tam pierdółki, ale nie będziemy tego robić. Nie, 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 nie. Jedziemy dalej, kończymy ten level. Zostanie nam ostatnia mapa, ósma. Ostatnia mapa do przejścia gry. Ja cię. No ale mam furę kozacką. Moim zdaniem jest naprawdę niezła.
Naprawdę jest turbo cacy fura. Dobra, klikamy guzika i pyk! Poziom ósmy. Co to? Wodny poziom? Ej, bo mi wpadnie do wody zara. Halo? Jaki poziom? Co jest? Ej, tu się nie da jechać. To ja mam płynąć, czy to już jest koniec? Ej, to jest chyba finał. Co się dzieje? Czy to jest wodny level? No nie gadaj. Nie gadaj, że to jest wodny level. Mogę tu farmę założyć. <gasps> Silniki. Wow, a to co jest? Co to jest? Bateria. Ja cię. Nie no, oficjalnie, oficjalnie przeszedłem, przeszedłem wszystko. Na ósmym to już jest koniec. A myślałem, że ósmy muszę jeszcze przejść, a ósmy to już jest koniec. Ale akcja. No ładnie. Jak ja będę teraz pływał? No nie wiem. Nie wiem, czy dam radę wy, wypłynąć stąd. No i się chyba nie da. To chyba jest po prostu tak, żeby sobie popatrzeć. Popatrzeć sobie ładnie na końcówkę. Do rafta mnie tu zapraszają, no. Do rafta zapraszają. Koniec gry oficjalnie. Ej, bardzo fajna była przygoda na tym modzie, naprawdę. Szkoda, że jest taki krótki, ale było naprawdę, naprawdę superowo. Naprawdę superowo. Także co, dziękuję za oglądanie, widzowie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć, pa, pa, pa. Komentarze o treści pozdrawiam. Przypominam, pozdrawiam, elo.